Siema, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj taki malutki test, unboxing gimbala Zhiyun Smooth X, ponieważ zmieniłem właśnie gimbala, także zapraszam do oglądania. Polski hamburger. Życie w Niemczech oraz podróże. No, pierwsze, od czego zaczniemy, to unboxing. Zobaczymy, co dostajemy w opakowaniu w zestawie. Kartonik. Następna tasiemka. Proszę. Miałem już wcześniej tego gimbala, tylko że w wersji białej. No i nie miał on statywu ze sobą. Tutaj jest wersja Combo Essential w wersji szarej z pokrowcem, z tym, z podstawką, z podstawkiem. <laughs> Dobra, to damy na bok. I taki mamy pokrowiec do transportowania tego gimbala. No i sprawdźmy. Kabel do ładowania, wiadomo. Tu instrukcje, gwarancje, jak go podłączyć. Jest też kod QR do ściągnięcia aplikacji do sterowania nim. No i sam gimbal. Jak to wyciągnąć? Tego. Znaczy gimbal, na razie tylko statyw jeszcze. Taką nóżkę mamy wkręcaną od spodu. Właśnie to jest takie średnie rozwiązanie z tymi, bo to fajnie jakby one były na prowadnicy na przykład, żeby równo się rozkładały, ale tak też może być. No i gimbal malutki, poręczny. Fajnie w wersji szarej się prezentuje. O, mamy to. Tak wygląda. W tą stronę. Dobra. No i jest on też, ma funkcję selfie sticka. Można go rozciągać, także też fajnie. Sterowanie. To już później sobie omówimy. Na razie taki unboxing to dostajemy w zestawie. Przechodzimy do testu. No i jesteśmy już na dworze w fazie testowej, że tak powiem. Słuchajcie, ja ten teścik przeprowadzę, wiadomo, okiem laika, ponieważ elektroniką się nie zajmuję. No i można powiedzieć, jestem świeżo po unboxingu. Jeszcze go dokładnie nie testowałem. Chcę Wam tylko powiedzieć, jakie tam są jego funkcje, dlaczego zmieniłem ten gimbal i tak dalej. Wszystko nagrywam aplikacją, więc ta jakość może też być troszeczkę inna niż jakbym to nagrywał wbudowaną aplikacją aparatu.
No i co? Zacznijmy od tego, że zmieniłem gimbala, ponieważ miałem wcześniej podobnego do tego, tylko że wersję tak jakby starszą, troszkę uboższą. No i chciałem go zmienić. Zmieniłem go na DJI Osmo Mobile 4, czyli gimbal znacznie wyższy, z wyższej półki cenowej i jakościowej, ponoć. <laughs> Zmieniłem go dlatego, że ten gimbal, który aktualnie posiadam, Zhiyun, jest tylko w jednej osi, stabilizuje się, czyli tylko lewo i prawo, a DJI był jeszcze góra-dół, czyli był to tak zwany gimbal trójosiowy. Chciałem go mieć, żeby ta stabilizacja i jakość filmów była, wiadomo, na jak najlepszym poziomie. Jak się z czasem okazało, jak się przekonałem, nie było mi to w ogóle potrzebne, ponieważ miałem z nim tylko same problemy, z tym gimbalem DJI. Dlatego postanowiłem wrócić do właśnie gimbala, który jest sterowany, stabilizowany tylko w jednej osi. No i wybór padł ponownie na Zhiyuna, ponieważ miałem z nim dobre wspomnienia. Fajnie mi się z niego korzystało. No i generalnie jest dość tanim gimbalem, bo taka podstawowa wersja kosztuje 160-170 zł. Mówię tutaj na polskich cenach, ponieważ w Polsce go kupiłem, w Niemczech ciężko go dostać. A ta Essential, czyli ta, co ja mam teraz, szara, troszkę ponad 200 zł. Natomiast, tak jak wcześniej wspominałem, ten DJI kosztował wtedy, gdy go kupowałem, to było chyba okolice 600 zł, także no sporo więcej, trzykrotność ceny tego gimbala. Jakie miałem problemy z tamtym gimbalem, <laughs> moglibyście zapytać, ale ja wam odpowiem, mimo że nie pytacie. Największy mój problem był taki, że za każdym razem, kiedy go odpalałem, musiałem włączać kalibrację i to zajmowało dużo czasu. Przykładowo miałem telefon podpięty, wychodziłem z nagrywania tego samego dnia, tam minęło 5-10 minut, była kolejna scena do nagrywania, no to mówię, biorę, podłączam i nagrywam. Wkładałem go z powrotem na swoje miejsce, mimo że nie przestawiałem nic, bo właśnie tamten gimbal ma taki magnetyczny uchwyt i telefon jest w nim cały czas zamocowany, wtedy tylko się odczepia i przyczepia ten magnetyczny uchwyt. To jest akurat wygodne, no ale kontynuując, gdy podłączałem go ponownie przez ten magnetyczny uchwyt do gimbala, odpalałem to i okazywało się, że dalej jest nieskalibrowany i trzeba powtarzać kalibrację. I tak było za każdym razem. Denerwowało to, bo za każdym razem trzeba było szukać jakiejś płaskiej powierzchni, powiedzmy na podłodze, czy gdzieś na jakiejś ławeczce. Włączać tą kalibrację, zajmowało to czas. No i po prostu irytowało. I to była moja jedyna taka przeszkoda ku dalszemu użytkowaniu jego. Ale sam gimbal był w porządku, nie miałem do niego żadnych zastrzeżeń.
No nie, okazało się, że ta stabilizacja trójosiowa nie była mi w ogóle potrzebna, ponieważ telefony w tych czasach mają bardzo dobrą stabilizację, więc taki zwykły gimbal jednoosiowy w zupełności, dwuosiowy w zasadzie w zupełności wystarcza. Dlatego Zhiyun. Także to jest zwykły tryb i za chwilę przejdziemy dalej do następnego, zobaczę co tu jest. Przy okazji sam go sobie troszeczkę przetestuję. Tutaj z panią się prawie zderzyłem, na rowerze jechała, no ale no ona też musi patrzeć, ona ma ścieżkę rowerową, a nie. Dobra, lecimy. Najważniejsza dla mnie w tym gimbalu, oczywiście każdy gimbal to ma, no ale ja tutaj o tym się wypowiadam tylko, jest funkcja śledzenia. Tak jak widzicie, ustawiłem sobie na swoją twarz i mogę sobie go gdzieś tam zabierać, nie zabierać, no szybciej albo wolniej, ale podąża za tą twarzą. Jakbym był troszeczkę dalej i miał go ustawionego w jednym miejscu, no to wiadomo, że troszeczkę łatwiej by mu było śledzić obiekt. Jest to mega wygodne, bo nie trzeba się, tylko wystarczy, że ma się oczywiście na wysokości twarzy cały czas gimbal. Można go dawać lewo, prawo, ale góra, dół to już tak średnio, no bo to jest właśnie tylko w tej płaszczyźnie poziomej. Dobra, pobawiłem się nim trochę, w sumie nie ma tu zbyt wielu funkcji. Są takie funkcje jak na przykład, jakby to powiedzieć, kreator tworzenia krótkometrażowych filmików. To na przykład na spróbowanie ściągnąłem sobie motyw Cyberpunk i on tam mówi po kolei, tworzy takie klipy po kilka sekund i no i ma się taki tutorial jakby z lewej strony ekranu i na wzór tego można jakieś tam ujęcia porobić. On się czasami obraca, czasami nie i robi takie ciekawe całkiem przejścia, dodaje do tego filtry, no i nawet fajnie to wygląda. Ale czy to użyteczne? No może na TikToka czy gdzieś, może tak, ale do takiego tworzenia na YouTube raczej nie. Fajną opcją jest, czego też Wam nie nagrałem, ponieważ no to w formie zdjęć panorama. Sami wiecie, jak to wygląda z normalnymi zdjęciami, że jak robi się panoramę, to trzeba przesuwać cierpliwie ten aparat, znaczy właściwie własną ręką. Tutaj w funkcji panoramy ustawia się go na płaskiej powierzchni, klika się co chce, co ma być zrobione, czy to ma być 180, 240 stopni i on sam już daje się start i on sam już robi 7 zdjęć w przypadku 180 stopni i fajna panorama z tego wychodzi. Tutaj macie przykład. Panorama z mojego osiedla. <laughs> No, funkcja gimbala, czy funkcja tego selfie sticka, bardzo fajna sprawa. Zoomy, tutaj sterowanie, to zoom przybliżymy.
Maksymalnie 8, widzicie, jak ten obraz wygląda, no ale to nie jest <laughs> najwyższej jakości aparat. Jest tylko zoom, nie można tutaj przestawić na szeroki kąt niestety. Mówię tu akurat o tej aplikacji, której używam. Co jeszcze? Śledzenie to już Wam mówiłem, można dawać też lewo, prawo, można ustalać tego szybkość, czy to ma być szybko w lewo albo szybko w prawo, czy tylko powoli. Ja sobie ustawiłem medium, czyli na średnim poziomie. Obracać w ten sposób też można, czyli tego do jakiegoś tam określonego zakresu, wiadomo. Teraz trzeba wyrównać. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli szukacie gimbala w okolicach 200 zł, to myślę, że taki Zhiyun fajnie Wam się sprawdzi. Jeżeli jesteście początkującymi youtuberami albo coś nagrywacie na TikToka czy gdzieś indziej, albo jeżeli macie już doświadczenie, ale chcecie mieć poręczny gimbal, żeby go łatwo przenosić ze sobą, to myślę, że fajnie on się sprawdzi. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki, suba i komentarza i widzimy się w następnych filmach na kanale Polski Hamburger. Elo!